Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się Belgią. A dlaczego Belgią? Są dwa powody. Pierwszy powód jest taki, że jest to dość ciekawy kraj, jeśli spojrzymy na języki, których tam się używa. A drugi powód jest taki, że kiedyś tam mieszkałem, spędziłem tam kilka miesięcy swojego życia i dzięki temu będę mógł Ci opowiedzieć nie tylko teoretycznie, ale również od tej strony praktycznej, jak wygląda życie w Belgii z językowego punktu widzenia. Na początku pokażę Ci, jak ten kraj jest podzielony administracyjnie i językowo. Jeśli chodzi o podział administracyjny, to Belgia składa się z trzech regionów. Regionem północnym jest Flandria, regionem południowym jest Walonia, a pomiędzy nimi jest jeszcze trzeci region, którym jest po prostu stolica Belgii, czyli Bruksela. Tak wygląda podział administracyjny. Podział językowy jest dość podobny do tego podziału administracyjnego. W północnej części Belgii, czyli we Flandrii, mówi się w języku niderlandzkim lub flamandzkim. Zaraz powiem o tym, dlaczego można używać obu tych nazw. Na południu, czyli w Walonii, mówi się po francusku, natomiast ten region stolicy, region Brukseli, jest oficjalnie regionem dwujęzycznym, czyli tam język niderlandzki czy też flamandzki i język francuski mają taki sam status i powinny być traktowane na równi. Jeśli chodzi o języki urzędowe w Belgii, to są trzy takie języki. O dwóch już wspomniałem, natomiast tym trzecim językiem jest język niemiecki i on jest w śladowym użyciu. Być może można go spotkać w tych częściach Belgii, które graniczą z Niemcami, natomiast w takim codziennym życiu, jeśli mieszkasz w jakimkolwiek innym regionie w Belgii, to na pewno nie spotkasz się z językiem niemieckim. Dlaczego jest tak, że jedna część Belgii mówi w języku niderlandzkim, a druga w języku francuskim? No, ma to swoje wyjaśnienie historyczne, nie będę tutaj przytaczał wszystkich szczegółów, ale warto wspomnieć na przykład o tym, że w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt piąty do tysiąc osiemset czternaście Belgia była częścią Francji, natomiast po upadku Napoleona na mocy postanowień Kongresu Wiedeńskiego z tysiąc osiemset piętnastego roku Belgia została przyłączona do Holandii i w ten sposób powstało Królestwo Zjednoczonych Niderlandów. I taka sytuacja miała miejsce aż do roku tysiąc osiemset trzydziestego, kiedy doszło do powstania i Belgia ogłosiła niepodległość. Więc jak widzisz, ten kraj był dość mocno związany i z Francją, i z Holandią w niektórych okresach swojego istnienia. Teraz chciałbym Ci pokrótce opowiedzieć o tym, czy i w jaki sposób te dwa główne języki używane w Belgii różnią się od francuskiego używanego we Francji i od niderlandzkiego używanego w Holandii. Więc jeśli chodzi o język francuski, są tutaj pewne drobne różnice, nie ma ich zbyt wiele. Taką najbardziej znaną różnicą, czymś co wyróżnia francuski z Belgii, są dwa liczebniki, siedemdziesiąt i dziewięćdziesiąt, które w Belgii nazywają się inaczej. siedemdziesiąt w Belgii to jest septante, a nie soixante-dix, a dziewięćdziesiąt to nonante, a nie quatre-vingt-dix. To jest taka najbardziej znana różnica. Inna różnica, o której dość często się mówi, ja chyba raczej się z nią nie spotkałem w praktyce, polega na tym, że czasownika savoir, czyli wiedzieć w takim domyślnym znaczeniu, używa się często w, zamiast czasownika pouvoir, czyli jeśli Belg chce powiedzieć, że nie może czegoś zrobić, to, to nie użyje czasownika pouvoir, tak jak Francuz, tylko zamiast tego użyje czasownika savoir. Oprócz tego są jeszcze jakieś drobne różnice w słownictwie, które, które nie są aż tak znaczące i też oczywiście wymowa może się różnić, ale no, wymowa w języku francuskim też, też jest różna w, w samej Francji w zależności od regionu i, i w Belgii jest podobnie. Jeśli chodzi o język niderlandzki, to tutaj nie będę się wypowiadał, bo, bo nie znam tego języka po prostu. Ale warto tutaj wspomnieć o tym rozróżnieniu, do którego nawiązywałem wcześniej, o rozróżnieniu na język flamandzki i na język niderlandzki. W języku niderlandzkim mówi się w Holandii, natomiast ta odmiana języka niderlandzkiego, którą posługują się ludzie we Flandrii, czyli w północnej części Belgii, nazywa się językiem flamandzkim. I tutaj też na pewno są zauważalne różnice. Ja pamiętam, że kiedyś, kiedy podróżowałem po, po Belgii z moją koleżanką, która jest Belgijką i jej językiem ojczystym jest właśnie ten język flamandzki, przysłuchiwała się rozmowie kilku dziewczyn, które siedziały koło nas i powiedziała mi, że ona z łatwością potrafi dostrzec różnicę i powiedziała mi, że ta to jest na pewno z Holandii, ta to jest z Brugi, a tamta trzecia to jeszcze z jakiegoś innego miasta, więc te różnice na pewno istnieją. No, nie bez powodu mówi się o języku niderlandzkim i o języku flamandzkim. Być może zastanawiasz się, czy w Belgii można dogadać się po angielsku. Owszem, można, nie ma z tym większego problemu. Wszyscy Belgowie uczą się w szkole języka angielskiego od dość dawna, podobnie jak w Polsce, więc bez problemu dogadasz się po angielsku w Belgii. Wiem, bo sprawdzałem to, mimo że znam jeden z tych dwóch głównych języków używanych w Belgii, czyli francuski. Kiedy podróżowałem po Flandrii, zastanawiałem się, czy, czy lepiej mówić tam po francusku, czy jednak udawać takiego kompletnego turystę i, i mówić po angielsku. I zdecydowałem się na to drugie, bo zdawałem sobie sprawę z tego, że język francuski może tam być odebrany nie najlepiej, bo generalnie mieszkańcy obu tych regionów niezbyt się lubią, więc nie chciałem być odebrany jako mieszkaniec Walonii, tylko wolałem być po prostu takim anonimowym turystą i dlatego mówiłem tam po angielsku. Być może zastanawiasz się, jak ci Belgowie się dogadują. No, jest to <laughs> bardzo trudne. No, w praktyce bywa tak, że często się nie dogadują i to nie dlatego, że nie mają żadnego wspólnego języka, choć często tak jest. Ale jest to dość trudne, bo we francuskojęzycznej części Belgii wszyscy muszą uczyć się w szkole języka flamandzkiego i tak samo jest we Flandrii. Tam ludzie obowiązkowo w szkole uczą się języka francuskiego, więc teoretycznie Belgowie powinni być w stanie się ze sobą porozumieć, ale w praktyce jest różnie i generalnie raczej jest tak, że jeżeli mieszkaniec Flandrii spotka się z mieszkańcem Walonii, to raczej będą rozmawiać po francusku, bo jednak tym mieszkańcom z północy jest łatwiej nauczyć się francuskiego niż odwrotnie. To, że w dwóch największych regionach w Belgii mówi się w innych językach, na pewno przyczynia się do tego, że mieszkańcy obu tych regionów niezbyt siebie lubią. W pewnym sensie jest to pewnie stereotyp, ale jest też w tym bardzo dużo prawdy. I to ma swoje przełożenie na przykład na politykę, bo bardzo często jest tak, że Belgowie mają problem z, z utworzeniem rządu chociażby i, i biją pod tym względem chyba, chyba światowe rekordy. Nie wiem, nie sprawdzałem tego, ale jest to bardzo możliwe, bo kiedy politycy z, pochodzący z obu tych regionów e, muszą się jakoś dogadać, no to w praktyce okazuje się, że, Jest to bardzo trudne i niekoniecznie jest to związane z tym, że posługują się innymi językami. Co jakiś czas mówi się nawet o tym, że Belgia mogłaby się po prostu podzielić na dwa osobne kraje, na Flandrię i na Walonię. Co jakiś czas wracają takie pogłoski, ale myślę, że raczej w najbliższej przyszłości to się nie wydarzy. Co jakiś czas będę starał się nagrywać tego typu filmy, bo na świecie jest wiele krajów, które są ciekawe z, z językowego punktu widzenia, czyli tego, który nas najbardziej interesuje. Belgia jest jednym z pierwszych takich krajów. Kiedyś nagrywałem podobny odcinek o Malcie na przykład, która też jest dość interesującym krajem. Myślę, że w najbliższych tygodniach, w najbliższych miesiącach znajdę kilka innych takich krajów, które są równie ciekawe jak, jak Belgia, czy chociażby ta Malta, o której wspomniałem. Jeżeli uczysz się języków obcych i interesuje Cię taka tematyka, zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale.